Według Business Insider 1/3 Polaków nie ma żadnych oszczędności. To ponad 10 milionów ludzi. A teraz wyobraź sobie, że jesteś jednym z nich i tracisz pracę. Na domiar złego zepsuła ci się lodówka i masz kanałówkę do zrobienia. Nie masz oszczędności. Weźmiesz pożyczkę <laughs> i musisz oddać więcej o jakieś 10-15%. Pożyczysz od rodziny? Ostrożnie, potrafią być gorsi od mafii. Możesz też oszczędzać, ale jak? Łapcie 7 pomysłów, jak i na czym przyoszczędzić, żeby odłożyć trochę grosiwa, jednocześnie nie odbierając sobie chleba od ust. Po pierwsze, nie pij kawy na mieście. Starbucks kroi cię ponad 10 zł za małą kawę. Człowieku, rób to w domu. Nie będzie tak designersko, szpanersko, hipsterska, ale będzie profinansowa. A o to chyba chodzi, no nie? A jak dobrze pokombinujesz, nie wyczujesz różnicy w smaku. Po drugie, przejrzyj swoje subskrypcje. Możesz się dowiedzieć, że od 3 lat płacisz za dostęp do strony Miłośnicy Kucy Pony, czy coś równie absurdalnego. Zastanów się, czy potrzebujesz mieć Spotify, Netflixa oraz pewną stronę z końcówką Hub w wersji premium. No dobra, okej. To ostatnie brzmi jak asortyment pierwszej potrzeby, ale możesz się podzielić rachunkiem z kolegami. Przecież nie będziesz oglądać tych profesjonalnych aktorów i aktorek 24/7. A przynajmniej taką mam nadzieję. Po trzecie, zrezygnuj z siłowni. Można by to podpiąć pod wcześniejszy punkt, ale tutaj nie ma czegoś takiego jak dzielenie rachunku na grupę znajomych. Kasujesz karnet na siłownię teraz. Zgadnij. Pobiegać możesz w parku, poćwiczyć w domu. Wystarczą 2 metry kwadratowe, 30 minut i dobry plan treningowy, żebyś miał problemy z poruszaniem się przez kolejne 2 godziny. Poza tym ogromna część ludzi płaci za siłownię przez rok, 2, 3, 15, a była tam może 3 razy. To kasa, która ucieka ci między palcami. Po czwarte, fryzjer. Primo, i tak ciężko się do nich dostać, bo ci lepsi mają terminy zajęte na 2 tygodnie w przód. A ty randkę masz jutro i musisz jakoś wyglądać, a po sekundo potrafią kroić niezły hajs. A za coś, co możesz zrobić sam. Okej, nie każdy jest takim wariatem, żeby chwycić golarkę, nożyczki, lusterko i golić łeb. Ale możesz poprosić o pomoc mamę, ciotkę, dziewczynę, siostrę, współlokatorkę. Tak czy inaczej, lepiej poproś o pomoc dziewczynę. Mają lepsze wyczucie estetyki. A jeżeli jesteś wariatem i masz w głębokim poważaniu, co powie o tobie świat, baw się sam. Na YouTubie jest masa filmów. Pierwsze 30 razy może ci nie wyjść, ale praktyka czyni mistrza i w końcu uda ci się dojść do czegoś sensownego. Po piąte, wyjścia z kumplami na piwo. Nie mówię, żebyś się nie socjalizował, siedział w domu i nie wychodził do ludzi, ale nie musisz wydawać 12 zł za jedno piwo w klubie. Możecie walnąć po 2, 3 browary u ciebie czy kolegi, skoczyć do klubu, kupić jedno piwo i je powoli sączyć. I teraz powiesz, chwila, mam oszczędzać. Po co kupować w barze, jak już i tak wypiłem prawie czteropak? Żeby nie być tym dziwnym typem. Do klubu idzie się po to, by się nawalić albo poznać samicę na noc. Mając szkło w ręce i od czasu do czasu biorąc łyka, budzisz zaufanie, bo nie odstajesz od reszty.
A skoro przy samicach jesteśmy, po szóste, randka nie musi cię kosztować rocznych zarobków. Tym bardziej pierwsza. Zabierz ją albo jego, nie dyskryminuję, na spacer. Pokarmcie kaczki, weźcie koc, rozłóżcie się z winkiem, jakieś owoce i po prostu porozmawiajcie. Poznajcie się. To pierwsza randka, a nie 30. rocznica ślubu. Po siódme, oszczędzaj na zakupach. Nie mówię tu, żeby żywić się wyłącznie parówkową, bo nie jesteś przecież świnia, ale na Boga, nie idź na zakupy na głodniaka, miej listę zakupów i najlepiej unikaj jak ognia słodyczy i przekąsek. Wydasz mniej i nie będziesz musiał tego później spalać podczas ćwiczeń. No i nie zapominajmy o ciuchach. Z tego można by zrobić osobny materiał. Podsumowując, oszczędzanie nie musi być wcale takie trudne, a może ci nieraz uratować 4 litery w nagłej sytuacji. Trzymaj się.